Drodzy Państwo, dziękuję za przybycie na dzisiejszą konferencję. Spotykamy się w jednym z najpiękniejszych miejsc w Gdańsku, tak sądzę. Na Biskupiej Górce, skąd widać piękną panoramę miasta Gdańska, ale ta Biskupia Górka często przypomina, drodzy Państwo, niestety, ale tą małą Sycylię, do której niektórzy Gdańsk porównują. W tym przypadku znajdujemy się za wiatą śmietnikową i mimo że to taki temat może nie najbardziej popularny, ale szanowni Państwo, bardzo ważny. Bardzo ważny, dlatego, szanowni Państwo, jak wiecie, spotykamy się co tydzień w sprawie gdańskich nieruchomości. A jak koledzy pewnie by mnie z chęcią poprawili, gdańskich nieprawidłowości. Chodzi o to, że w gdańskich nieruchomościach dochodzi do rozlicznych patologii. Dzisiaj chcemy Państwu zaprezentować też taką jedną, bardzo ważną dla podatnika każdego z mieszkańców Gdańska, to znaczy dosłownie kwestii wyrzucania pieniędzy w błoto i kto jest za to odpowiedzialny. Drodzy Państwo, ta wiata, która się za nami znajduje, wedle naszych informacji miała być wybudowana w roku 2017, czy też pod koniec 2017, ale co ważne, Szanowni Państwo, poprzednia wiata w tym miejscu miała być wybudowana w roku 2016, miała kosztować ponad 250 tysięcy złotych i zostać zdemontowana po około 6 miesiącach użytkowania. Podobna sytuacja, Szanowni Państwo, miała mieć miejsce na ulicy Menonickiej na Biskupiej Górce, 3 minuty spacerem drogi stąd. Tam, Szanowni Państwo, wiata też miała kosztować kilkaset tysięcy złotych i też miała być zdemontowana po około roku korzystania. I wiecie, co Państwo najlepsze jest w tym, a może co najstraszniejsze i najbardziej okrutne dla kieszeni mieszkańców Gdańska jest w tym wszystkim, że wedle informacji przekazanych nam przez urzędników Gdańskich Nieruchomości, którzy po prostu nie mogą patrzeć na to, jak w Gdańskich Nieruchomościach wyrzuca się nasze wszystkich pieniądze w błoto, to, że po zdemontowaniu tych wiat, które kosztowały około 500 000 złotych, które były użytkowane raptem kilka miesięcy, te wiaty kunsztownie wykonane, zgodnie z zaleceniami konserwatora zabytków, miały zostać zezłomowane. Nie zostały zamontowane ponownie, nie zostały zamontowane w innym miejscu, zostały, Szanowni Państwo, wedle naszych informacji zezłomowane. Czyli wyobraźcie sobie, że idziecie do jakiegoś architekta, jakiegoś kowala artystycznego, on coś dla Państwa realizuje za 500 000 złotych, a wy decydujecie się rok później tą inwestycję zezłomować. Przyznacie Państwo, że to się samo komentuje. Pytanie bardzo ważne, kto za to odpowiada i czy chociażby pan wiceprezydent Piotr Grzelak, który w Gdańsku odpowiada za politykę komunalną, chociaż wie, że takie rzeczy się dzieją, czy pociąga kogoś do odpowiedzialności za takie rzeczy, No i co w przyszłości, co z innymi tego typu inwestycjami w Gdańsku? Czy to jest jakaś sprawa incydentalna, czy to jest jedynie wierzchołek góry lodowej? Jak Państwo wiecie, będziemy się spotykać co tydzień, żeby niestety przekonywać Państwa, że to jest norma w Gdańsku, a nie incydent.
Szanowni Państwo, jako radny tak naprawdę pochodzący z Biskupiej Górki, na co dzień widzę, jak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o odbiór odpadów, o uporządkowanie tego odbioru odpadów. Kiedy zostawałem radnym, tak naprawdę kilka tygodni później, w styczniu 2020 roku, na prośbę mieszkańców właśnie Biskupiej Górki wystosowałem interpelację do władz miasta Gdańska w tej sprawie. Czy wiedzą, w jaki sposób kwestie altan śmietnikowych, odbioru odpadów z terenu Biskupiej Górki jest prowadzone przez miasto Gdańsk. No i niestety odpowiedź, którą otrzymałem ze strony władz miasta Gdańska, jest bardzo lakoniczna i w gruncie rzeczy sprowadza się do tego, że władze miasta Gdańska planują rozpoczęcie działań ekopatroli, które będą dążyły do tego, aby kwestie odbioru odpadów czy też porządku wokół altan śmietnikowych została rozwiązana. No niestety, jeśli Państwo się przyjadą ulicą Biskupią na Stoku, Zaroślak, sami Państwo zobaczycie, że sytuacja jest bardzo zła. Tych altan śmietnikowych po prostu brakuje. Śmietniki są po prostu rozstawione byle gdzie i w większości przypadków wyglądają tak jak tutaj na tych obrazkach, gdzie po prostu śmietniki stoją często gdzieś na krawężnikach, na poboczach. To wszystko są zdjęcia z terenu Biskupiej Górki, z ulic Biskupia, Menonitów, na Stoku, Zaroślak. To wszystko pokazuje, jak dzisiaj miasto Gdańsk nie dba o to, jak wygląda estetyka tak pięknej okolicy jak Biskupia Górka. Nie dba o to, czy odpady po prostu są odpowiednio zabezpieczone. Mieszkańcy często skarżą się, że po prostu zwierzęta, osoby bezdomne podchodzą pod te pojemniki i często z tego powodu też mamy wokół nich wiele nieczystości. Dlatego dzisiaj, jeśli słyszymy, że wydaje się kilkaset tysięcy złotych na altany śmietnikowe, na wiaty śmietnikowe, które następnie są zezłomowywane, to trzeba zadać sobie pytanie, czy nie można by ich po prostu w innych miejscach ustawić albo zaoszczędzić te pieniądze i dzięki temu w takich lokalizacjach jak Menonitów, Zaroślak czy na Stoku postawić takie wiaty, które będą mogły estetykę tych miejsc po prostu poprawić.
Szanowni Państwo, od wielu miesięcy pokazujemy twarde dowody na to, że gdańskie nieruchomości są tą taką mityczną stajnią Augiasza, którą trzeba uporządkować, ale po dzisiejszych informacjach widzimy także, że gdańskie nieruchomości są taką studnią bez dna, studnią bez dna, do której trafiają pieniądze podatnika, gdańskiego podatnika, które potem są wedle naszych informacji po prostu marnotrawione, bo jak inaczej nazwać sytuację, w których gdańskie nieruchomości wedle informacji, które posiadamy od byłych pracowników tej instytucji, finansują remonty, które nigdy nie miały miejsca. Jak nazwać sytuację, w której kupowane są wiaty śmietnikowe, które kilka miesięcy później mają trafiać na złom. To wszystko są to patologie, o których trzeba mówić. Są to patologie, na które przyjdzie też odpowiedzialność być może innego rodzaju i jest to większy problem, co do którego także w przyszłości przedstawimy nasz program naprawczy. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, jeszcze przy okazji kolega radny Przemek Majewski wyciągnął to zdjęcie. To jest ta lokalizacja, o której wspominałem chwilę później, na Menonickiej. Tam kosztowała wiata też około ćwierć miliona złotych. Rok później została zdemontowana, z naszych informacji zezłomowana, a dzisiaj to miejsce wygląda tak, tam w tej chwili nie ma żadnej wiaty. No, nie wiem, co tu więcej komentować. Być może władze miasta Gdańska mają jakiś szczególny sposób na robienie interesów w złomowaniu pół miliona złotych. Może zamieniają ten złom w złoto, my o tym nie wiemy. <laughs> Może mają ukryty talent Midasa, ale to chcielibyśmy, żeby się z mieszkańcami Gdańska tym talentem podzielili. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to a oczywiście pismo do pani prezydent Dulkiewicz w tej sprawie zostało wysłane. Na marginesie dodam, że na pozostałe dwa pisma sprzed 2 tygodni również żadnej odpowiedzi do tej pory nie otrzymaliśmy.
Panie pośle, panowie radni, czy ja dobrze zrozumiałem, że pół miliona plus minus kosztowały dwie, słownie dwie wiaty śmietnikowe?
Dobrze pan redaktor zrozumiał. Dwie wiaty, które po około pół roku, druga po około roku użytkowania zostały zezłomowane, tak.
A czy wiecie państwo, z czego one były zrobione? Jakby co spowodowało, że wiata śmietnikowa, podejrzewam, że no gdzieś tego wymiaru, może nieco większa, kosztowała tyle, za ile właściwie można postawić dom w stanie surowym?
Przyznam szczerze, że mamy gdzieś dokument, który opisuje dokładnie, z czego te wiaty się składały. No, brylantów tam nie było. No, stal, drewno. <laughs> Nie przypomnę sobie dokładnie. Mamy protokół przekazania, nie mamy go przy sobie, ale no, wydaje się, że to nie było nie było tam drogocennych kamieni, ani egzotycznego drzewa.
I to była decyzja Gdańskich Nieruchomości.
A to już pytamy pani prezydent Dulkiewicz, czyja to była decyzja. A Gdańskie Nieruchomości zajmują się generalnie polityką śmieciową i prezydent Grzelak się zajmuje polityką śmieciową w Gdańsku, a Gdańskie Nieruchomości w zakresie realizacji często takich inwestycji, ale być może maczał tu palce również DRNG, tego nie wiemy, dlatego liczymy na odpowiedź pani prezydent Dulkiewicz i na pociągnięcie w końcu do odpowiedzialności osoby odpowiedzialnej za takie marnotrawienie publicznego grosza. Dziękujemy bardzo Państwu za obecność i do zobaczenia w
Dziękujemy. Dziękujemy.
Postójmy chwilę, żebyśmy przewitali.
przyszłym tygodniu.